Dzisiaj, 13 września, Pi Network ogłosił, że jest już 8 milionów użytkowników. Jest to ważne z paru powodów. Po pierwsze, jak ktoś się jeszcze nie zapisał, to powinien to zrobić i nawet się pośpieszyć, bo dosłownie każda sekunda to stracone jednostki. Obecnie przewiduje się, że po osiągnięciu 10 milionów nastąpi spadek szybkości zarabiania o 50%, czyli do 1/10 pi na godzinę. Wyjaśnienie naliczania znajdziesz w innej instrukcji. Przy tym tempie przyrostu te 10 milionów osiągniemy albo za 2 miesiące, albo pod koniec roku. W pewnym momencie Pi Network może zdecydować, że nowe osoby nie będą mogły już się zapisać, czyli przepadnie możliwość otrzymywania jednostek gratis, tak jak obecnie. O co chodzi z tym zmniejszeniem przyznawania jednostek aż o 50%? Tak zwany halving, czyli zmniejszenie o połowę czy przepołowienie, jest to bardzo często używana metoda w przydzielaniu kryptowalut, która ma zapewnić zachowanie wartości jednostki. Bo przydzielanie bez końca to prosta droga do dewaluacji. Halving zapewnia przez scarcity, czyli większą trudność w dostępności, ograniczenie podaży, czyli wzrost wartości jednostki.